Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji. I dzisiaj zajmiemy się w sumie dwoma modyfikacjami, bo jedna jest zbyt krótka, żeby ją przedstawić. Chodzi ogólnie o to S. W tej drugiej, tej krótszej. Ale nie o tym nie teraz, wezmę sobie tutaj. Zajmę się teraz pierwszą. Czyli... O, laguje mi trochę. O. Są to... Jak to się nazywało? W każdym razie dodaje to nam takie różne pierścienie. I one dają nam różne umiejętności. Na przykład o Ring of the Air Water, Air Walker. Jak widać, trochę jest ten. Trochę to się laguje. W razie jak widzieliście, chodziliśmy po ten. Po powietrzu. A trochę mniej wydajnych urządzeń właśnie tak się dzieje. Ale jak ktoś ma bardziej wydajny, to naprawdę polecam tego moda, bo jest ba bardzo ciekawy. No ale po prostu mój tablet tego nie ogarnie. Więc teraz się przesuniemy. Przesuniemy się, przesuniemy się. Jak widzicie, to nie jest wcale takie proste. Ale po prostu trzeba wydajniejszego urządzenia. I nie mogę nic tutaj zrobić. Jak widzicie, tutaj za nami pojawia się szkło. I właśnie dzięki temu możemy po tym powietrzu chodzić. Że po prostu jak widzicie, to się to się dość mocno nadlaguje. Po prostu ciężko tutaj cokolwiek zrobić. Tylko teraz przestawię na pustą ramkę. Szybciej, szybciej. Jak widzicie, jak puściliśmy ten pierścień, to to wszystko chyba zniknęło. Dlatego to są bardzo przydatne pierścienie. Są jeszcze dwa takie pierścienie. Jest Ring of the Frost Walker, dzięki któremu może chodzić po wodzie. I to zostawia za nami również albo szkło, albo lód. Więc to również może bardzo przydatna sprawa, ale jak widzicie, wszystkie te pierścienie po prostu są mocno zlagowane. Jak widzicie, to oczywiście to wszystko znika. Ale nie musimy się przy ty tym przejmować. Jest tutaj jeszcze pierścień do chodzenia po ogniu, ale tego na razie wam nie będę przedstawiał, bo jak widzicie, po prostu ten bo go tableta przerasta. Teraz zajmuję się tą drugą modyfikacją, którą miałem do przedstawienia. Łącz się. Jest to Switch Mod. To jest po prostu coś na kształt Too Many Itemsa.
Ale po prostu trochę obciętymi opcjami. Tutaj możemy zmieniać między survivalem, kreatywem, dzień, noc, zmieniać dom, jechać do domu, teleportować, zabić się, zmienić ten i wiele w ogóle więcej różnych rzeczy. Na przykład knockback attack można ten, albo mod, to jest coś takiego jak ten. To jest jedno z najfajniejszych rzeczy, już wam pokazuję, o co chodzi. I to się oczywiście wczytało. O, jak widzicie, ma pasek życia ta owca. To może nam bardzo pomóc tutaj w walce z nimi, wiadomo, ile jest tego. Ile mają H P. Ogólnie was w większości modów będzie trochę więcej lagów, dlatego was bardzo przepraszam. Po prostu trzeba na serio wydajnego urządzenia. Będziemy już kończyć ten odcinek. Cześć.